No cześć ludziska, witam was bardzo serdecznie, jak zwykle zresztą. Trochę o polityce dzisiaj. Coś nowego, prawda? Poruszę tutaj temat odzywek niejakiego pana Łukaszenki, który poniekąd jest prezydentem <clears throat> Białorusi, nadal nam panujący łaskawie. Oczywiście tutaj sarkazm. No, wypowiedział się pan Łukaszenko dosyć <clears throat> ciepło, że tak powiem, o relacjach z Polską. Pod względem nie tyle co relacji z Polską między innymi, ale też co do Polonii na Białorusi. Powiedział, że dostaną w mordę i to mocno. No, moi drodzy, robi się coraz ciekawiej. Rosja gromadzi wojska. Białorusini, przepraszam, źle powiedziałem, bardzo źle powiedziałem. Łukaszenko tutaj, że tak powiem, podskakuje. Wiemy o tym, że no, Łukaszenka to jest bardzo dobry przyjaciel pana Putina i przyjaciel Rosji. Oczywiście no, myślę, że duża większość narodu białoruskiego nie za bardzo tutaj stoi po stronie Łukaszenki, no ale jakby nie było, Łukaszenko jest prezydentem Białorusi i tak dalej, on sprawuje władzę, więc no tutaj tak naprawdę nie za dużo mają ci biedni ludzie do powiedzenia, cokolwiek do powiedzenia. No, protestują, protestować powinni, protestują dalej i tak dalej. No ale, no cóż, no ale Łukaszenka jak był prezydentem, tak nadal nim jest. Emocjonalne słowa urzędującego na Białorusi od 1994 roku Aleksandra Łukaszenki padły we wtorek podczas narady z członkami rządu, w tym szefem resortu spraw zagranicznych Władimirem Makiejem. Nie zamierzamy z nikim prowadzić wojny, nie chcemy wojny, ale jeśli do nas będą w taki sposób się odnosić, jak to było pod koniec ubiegłego roku i teraz, dostaną po prostu w mordę i to bardzo mocno, powiedział Łukaszenko, cytowany przez rządową agencję Biełta. Wystarczy już zachować się jak pasywni obserwatorzy. Tam, gdzie trzeba, powinniśmy reagować adekwatnie, tak jak to było w Brześciu i Grodnie, ale nie unikniemy tego, by Normalnym językiem rozmawiać z naszymi sąsiadami, tłumaczył. No cóż, odnosząc się do tematu aresztowanych niedawno działaczy mniejszości polskiej, powiedział, że była to reakcja organów ścigania na złamanie prawa przez niektórych obywateli Białorusi nazywających siebie Polakami. Polecił też zająć się działalnością struktur destruktywnych i przeprowadzić kontrolę wszystkich szkół językowych, mając na myśli język polski oczywiście, organizacji harcerskich i innych struktur sponsorowanych z zagranicy. Nie zamierzamy wyrzynać tych, którzy przynoszą korzyści państwu, ale my zobaczyliśmy, kto to jest, dlatego musimy nimi wstrząsnąć. Jeśli będą zdolni pracować dla państwa, będziemy z nimi współpracowali, a jeśli nie, to pod nóż, grzmiał Łukaszenko. W trakcie narady Łukaszenko polecił szefowi MSZ, by przedstawił zachodniej opinii publicznej kwestię polską. Tak, dokładnie tak to jest. Kwestię polską, tak to nazwał. Na Zachodzie nie wszyscy rozumieją, co się naprawdę dzieje. Trzeba aktywniej promować tematy związane z prześladowaniami etnicznych Białorusinów w okresie międzywojennym oraz w okresie powojennym z działalnością polskich i nie tylko polskich nacjonalistycznych formacji bandyckich na naszym terytorium oraz z dążeniami władzy tych państw do odzyskania kontroli nad częścią terytorium Białorusi. W Warszawie do dzisiaj mówią o tak zwanych Kresach Wschodnich, powiedział Łukaszenko. Zaznaczył, że na Białorusi działa tylko jeden oficjalny Związek Polaków i że to ta organizacja powinna działać na rzecz, kolejny cytat, wzmacniania relacji.